W mojej kolekcji Patricia Kazadi for Answear nie mogło zabraknąć oczywiście czegoś dla panów. Zauważyłam, że na przestrzeni ostatnich kilku lat mężczyźni w Polsce lubią bawić się modą, chcą eksperymentować, chcą troszeczkę dodać smaku swoim stylizacjom i ja to bardzo, bardzo popieram, dlatego też zależało mi, żeby w naszej kolekcji znalazło się kilka fajnych rzeczy, smaczków. Na pewno takim elementem jest kurtka, którą zaprojektowałam specjalnie na te nieco zimniejsze dni podczas naszej zimy, jesieni. Tutaj mamy łączenie dwóch kolorów, szarości i czerni, czyli bardzo uniwersalnych kolorów, które możemy łączyć ze wszystkim. Taką kurtkę możemy założyć do jeansów, do spodni sportowych, dresów, do t-shirtu, bluzy, butów sportowych, ale również możemy założyć taką kurtkę na strój, który obowiązuje nas w pracy. I jest nam wtedy ciepło i wyglądamy elegancko i stylowo. Kurtka oprócz tego, że łączy dwa kolory, czerń i szarość, ma także kaptur i duże, bardzo przydatne kieszenie. Na nieco cieplejsze dni mam inną propozycję. Jest to marynarka, która jest marynarką, ale może być równie dobrze kurtką na jesienne dni. Co wyróżnia tę marynarkę? Na pewno wykończenie. Wewnątrz mamy, proszę bardzo, czerwone elementy, wstawki. Na zewnątrz wstawki z ekologicznej skóry, tutaj na kołnierzu, przy zamkach. Co więcej, tę marynarkę możemy zapinać albo na suwak, albo na guziki, czyli taka forma bardziej elegancka. Do takiej marynarki możemy założyć zwykłą, a tak naprawdę niezwykłą, bo przede wszystkim z mojej <laughs> kolekcji limitowanej, ale niezwykłą także, bo ma szare wstawki na lamówkach, koszulę. Biała koszula, podwijamy rękawy, również mamy szare elementy. I ona do marynarki to jest ta wersja bardziej elegancka, albo opcja bardziej casualowa, t-shirt z napisem Create Your Future. To jest taki troszeczkę motyw przewodni tej kolekcji. Create, don't procrastinate, czyli rób coś ze swoim życiem. To ty kreujesz własną przyszłość. Każdego dnia staraj się zrobić coś fajnego dla siebie, dla innych. Rozwijajmy się. Także fajne przesłanie, z tyłu napis Normal is boring, czyli normalne to nudne, więc bądźmy nienormalni. Co na dół? Na dół spodnie.
Opcja 1 to są navy blue jeansy z obniżonym stanem i wygiętymi nogawkami. Dodają takiego bardziej streetowego, wyluzowanego stylu. Można je nosić do t-shirtu, można je nosić do butów Timberlandów, do Adidasów, do wszystkiego. Bardzo fajnie też będą takie spodnie wyglądały z bluzą. Druga opcja to mamy spodnie dresowe, które przypominają z kroju dżinsy. Dlaczego? Dlatego, że mają proste nogawki, nie mają ściągaczy na dole, kieszenie również są takie jak w dżinsach i charakterystyczne naszywki, które również zawsze widzimy w spodniach dżinsowych. Ale zamiast dżinsów zdecydowałam się na to, żeby zrobić to z materiału używanego do spodni dresowych. No i jest opcja czarne, szare. Najlepiej kupić obydwie. <laughs> Mam nadzieję, że podoba Wam się to, co dla Was przygotowałam i już niedługo ubierzecie w to swoich mężczyzn. Dajcie mi znać w komentarzach, co o tym sądzicie. No i oczywiście zachęcam Was do obejrzenia całej kolekcji Patricia Kazadi for Answear na answear.com.